Cześć, z tej strony Karton J P. Dzisiaj jest Minecraft na PlayStation cztery. Więc dzisiaj zaczynamy, sobie zrobimy nowy świat. Stwórz. Stwórz nowy świat. Przetrwanie. Oczywiście będziemy grać na hardzie. Nazwiemy go Karto... No... Wy. Kartonowy. Tak go sobie nazwiemy. Gra sieciowa na razie nie. Może kiedyś to się użyje. <laughs> Nie wiem. Stwórz nowy świat. Pewnie live'y też będą w przyszłości. Jak nie dzisiaj. Dzisiaj pewnie zbudujemy jakieś podstawowe rzeczy. Tak planuję tak robić codziennie, żeby było coś z Minecrafta na PlayStation cztery. Tak codziennie. I jeszcze coś tam dodatkowego z Minecrafta Pocket Edition. Lub Critical Opsów lub Pixel Guna. Na przykład live dzisiaj chyba będzie z Pixel Guna, ale jeszcze nie, jest, jeszcze nie jestem pewien. Tak wygląda mój skin. Proszę bardzo, zaczynamy tutaj iść do jakiegoś drzewka. Dobra. Dzisiaj jeszcze za bardzo tego nie testowałem. Znaczy coś tam testowałem, ale nie wiem, nie wiem czy wszystko będzie dobrze na tym filmie. Więc najwyżej to nagram jeszcze raz. Jeśli będzie trzeba. Jeśli będzie trzeba. O, zdobyto trofeum. <laughs> No ja, bo dzisiaj jest ten... Dzisiaj pie-, jako pierwszy raz gram w Survivalu PlayStation cztery, więc sobie to chyba nie jest dziwne. Chyba nie. No dobra, no, no i tutaj już mam cztery drewna, możemy do czegoś to sobie użyć. Yy, no. W ogóle też jest multiplayer na PlayStation cztery, taki z całym światem. Więc to pewnie też będzie nagrany, tak z jeden odcinek. Jak nie więcej. <laughs> Ale to tam się zobaczy jeszcze. Wiem, że G-, znaczy G T A pięć nie mam. Ale pewnie będę mieć w przyszłości. Może G T A Online coś tam nagram, jeszcze nie wiem. No, to, no na razie tylko tak mówię, jak to będzie mogło wyglądać. Tak. O, i tak jak mówiłem właśnie, ja bym chciał z Minecrafta PlayStation cztery codziennie coś robić. Albo live jakiś, albo jakiś film, albo jeszcze coś innego. Tak codziennie z PlayStation cztery i z, z Pocket Edition coś dodatkowego może wejdzie. Na przykład jakiś live, że na przykład, na przykład dzisiaj ma, mam takie plany, że dzisiaj, widzicie, teraz nagrywam Minec-, odcinek z Minecrafta PlayStation cztery, a dzisiaj jeszcze może będzie live z Pixel Guna. Dobra, stwórz, stwórz, czekajcie, bo tutaj mapę się dostaje. Mogę sobie tak otworzyć i później mogę ją sobie dać tutaj.
O, i teraz sobie wszystko widzę. Mam nadzieję, że wy też wszystko widzicie. Ładnie. Jeśli mam trochę echo, nie wiem, czy mam echo, jeśli słyszycie echo, to powiem wam, że następnym razem postaram się to poprawić jakoś, żeby tego echa nie było. I coś pewnie wymyślę, ale dzisiaj chyba jest echo. Czy ja słyszę echo, ale nie wiem jak wy. <laughs> Jak wy, to nie wiem. Mam nadzieję, że nie, ale jak tak, to trudno. To przepraszam. A, czekajcie, bo ja ten. Mam ten crafting. To muszę to sobie zmienić w ustawieniach, bo ja go nie lubię. Czy nie, no dzisiaj chyba go jeszcze sobie zostawię, ale na ten raz odcinek czy live to o, war, achievementy już teraz się sypią. No, więc sobie ten crafting pewnie sobie go zmienię na jakiś taki trochę inny. Więc dobra, teraz na razie sobie myślę, gdzie domek zbudować. Owieczkę, dobra, może na początku sobie zbuduję jakieś patyki, sobie zbuduję ten kilof i mieczyk, żeby sobie te zwierzaczki pobić. Zabić je sobie, żeby mi nie przeszkadzały w ogóle. O, tu to. Ale tych achievementów jest w Minecrafcie na PlayStation cztery. Na P S Vita w sumie też tak było. Chyba. Chyba tak, dobra, bo potrzebujemy w sumie... Potrzebujemy trzy owieczki znaleźć. O, króliczki. Nie, o, króliczki to się trochę, troszeczkę ciężko goni. Więc, więc pewnie... Może zabiję jakiegoś... No dobra, może nie jednak. Więc to jest kurczaczek, tylko to sobie zabijemy, żeby mieć mięsko. Bo mięsko się przyda. Ale wolę mieć trzy wełny, wiecie co? Wolę mieć na pewno trzy wełny. Nie wiem, wolał sobie gdzieś to znaleźć, ale nie widzę tego nigdzie. Więc zaraz pewnie sobie zbudujemy jakiś pierwszy domek, taki bardzo słaby. Później sobie pewnie na live'a poszukamy miejsca na domek. Więc no, pewnie tak będzie. Mm, no. Jak jakby, a, tak, tak się wygląda z mapą, no dobra. To teraz na razie... Co? Ja bym chciał poszukać sobie owieczki jakieś. By się przydało. Na pewno by było dość potrzebne, bo gramy na hardzie tutaj jednak to creeper wybuchnie i już się nie żyje, nie? Więc... O. Dostaliśmy, no. Wolałem mięska, mam mięsko od królika, nie, znaczy od królika nie mam mięska. By się przydało w sumie. Ale to tam jak... Ale nie wiem, czy mi się chce gonić te króliki, bo to jest dosyć trudne. No, zabiłem go. Ale on mi to zaraz tylko expa. No dobra, na razie sobie tutaj trzeba coś zbudować. Wydaje się, że ja się po prostu wkopię się w ziemię jakąś. Coś takiego, jakiś ten. O, tam pójdźmy, tam. Tam będzie dobre miejsce. Ej, dżungla to jest. Hmm.
O, ciekawe. Może dzisiaj wejdzie jeszcze jeden film z Minecrafta Pocket Edition. Yy, na przykład z kimś tam, nie wiem. Może tak. <laughs> Ale samemu Minecrafta na razie chyba nie będę nagrywał, bo żadnej mapki nie mam od widzów. Tak. Więc powinien być w opisie Gmail, ale jeśli mojego Gmaila nie ma, to zobaczcie sobie na poprzedni film, na którym jest Gmail. Żeby, no, żeby, żeby wysłać mi mapkę, nie? Bo żadnej mapki nie mam. Ktoś mi wysłał tylko screeny na przykład. No na przykład, bo ktoś źle wyśle na przykład mapkę. Kobenik nagrał poradnik, więc możecie sobie zobaczyć. Więc jak to wygląda. Mm. Nie wiem, ile ta seria będzie trwała. Ale no, nie wiem, no, tak, dobra, powtarzam się już. Po prostu trochę odcinków pewnie będzie, sobie coś tutaj pobuduję. Tam jest dżungla, tutaj jest to, wolał coś innego, coś ciekawszego. No dobra, na razie tam pójdę, żeby sobie wykopać kobla, bo żadnego kobla na razie nie mam. Później jeszcze żelazo, jakiś węgiel. To, to są rzeczy bardzo potrzebne według mnie. Więc sobie pójdziemy, wykopiemy sobie. Mi się wydaje, że zrobię live. Może nie dzisiaj, ale jutro na przykład z Minecrafta na PlayStation cztery. I wtedy po tym live'ie coś, żeby zdobyć, nie? Bo odcinki, tak wszystko zdobyć na odcinkach, to nie wiem, czy to będzie sensowne, nie? A tak sobie pokopać żelazo, czy diamenty, czy coś, tak na live'ach, to już tak prędzej mi się wydaje. Przynajmniej według mnie, tak, takie rzeczy to bym wolał na live'ach, na live'ach robić. To może coś nagram, może, te, może też coś nagram, nie? Nie mówię, że nie. Yy, ten, halo. Tutaj to chciałem położyć. Też tutaj tak, tak. I tak. Tak. No, to już sobie tutaj teraz jakiegoś kobla wykopać. Tutaj jest kobel taki łatwy. Taki bardzo ładny nawet. Sobie go wykopię. Dokładnie. Mhm. Niedługo, y, tak, taka, taka zapowiedź, że prawdopodobnie niedługo się spotkam z y, Aworem. Jeśli ktoś nie wie, kto jest Awor, to sobie pisze w YouTube'a Aworski. No to pewnie się dowie, ale nie no. A zobaczcie sobie, jeśli nie wiecie, ale chyba wiecie, chociaż nie wiem. W sumie to nie wiem. To sobie możecie zobaczyć, bo ostatnio w sumie mój kanał ma dosyć mało wyświetleń, ale wiadomo, każdy ma wzloty i upadki. Ja na razie mam chyba upadek, ale albo się kiedyś odbije, albo... Ale i tak w sumie spoko, nie? I tak jest dobrze, uważam. Tak nie jest najgorzej. To ktoś tam jednak to ogląda. Aworski do mnie dzwoni. W sumie chyba na to odbiorę.
Tak.
O, karton J P odebrał. Ej, wiesz co, bo będę w, w sobotę, niedzielę w Grudziądzu.
Dobra, jakby coś jesteś na, jesteś na odcinku, nie?
To pozdrawiam e, wszystkich widzów e, i e, żeby nie było żadnej dramy, nie ma u kartona ze mną. To tylko pod wyświetlenia.
Aha. Aha.
Dobra, elo, trzy, trzymaj się mordo, trzepaku. E, pozdro i nara.
Nara. No tutaj ładnie nawet Aworski ten zadzwonił do mnie elegancko, więc teraz idę sobie tutaj y, dalej <laughs> kobla kopać. Chyba, chyba coś w tytule dam plus Aworski. <laughs> Czy coś. Nie wiem. Nie wiem, pomyślę nad tym pewnie. Pewnie tak. To jest taki ładny kobel. No. I jak mówiłem, chcę zrobić codziennie coś z Minecrafta. Nie wiem, na przykład jakiś odcineczek. Dzisiaj chyba dwa odcinki nad nagram, ale nie jestem pewien. Nie wiem. Zależy, czy jutro będę mógł robić live'a, ale nie wiem, czy będę jutro mógł robić live'a. Więc... No nie wiem, coś się wymyśli najwyżej. Najwyżej, najwyżej coś się wymyśli. No. No i powinno być spoko, nie? Mhm. Mhm. No i tutaj kopię sobie kobla dalej, żeby mieć więcej cobblestone'a. Żeby było fajnie, przyjemnie. I w ogóle. Żeby było bardzo przyjemnie, nawet bym powiedział, bo chcę, żeby było bardzo przyjemnie. Czy już zaraz noc jest, nie? Nie wiem, czy cały dzień po prostu nagrać, czy jak. Yy, więc jeszcze nie wiem, jak to będzie. Jeszcze nie wiem, jak to będzie tam wyglądało. Nie wiem, czy ja chcę nagrać noc, bo w sumie tak teraz nic nie zrobię raczej. Aha. No na razie jeszcze spróbuję coś tam zrobić najwyżej i koniec. To jeszcze wykopię tutaj tego węgla. Na koniec odcinka. Trochę kobla jeszcze wykopię, żeby mieć. Tutaj, tutaj zrobię takie wejście. Hmm. W sumie już chyba powinienem kończyć odcinek, bo jednak już jest noc, ale nie wiem, co bym mógł robić teraz w nocy w ogóle. Ale no coś się chyba wymyśli, co? Patyczki, kilofek, mieczyk na razie mi wystarczy mój. Czekajcie, czekajcie, muszę mieć pochodnie jakieś. O.
To też jest spoko. Ale ładny widok, trzeba przyznać, nie? Fajnie to wygląda. No mi się podoba. Póki co mi się tutaj podoba. Więc tutaj sobie zrobię takie, takie, takie mieszkanko chwilowe. Nawet bardzo chwilowe bym powiedział. Żeby coś tam mieć, nie? Żeby jednak te potwory mnie nie zjadły. Przy pierwszej okazji. Jakieś drzwi się przydałyby. Tutaj jest łóżka są, kolory różne. Tutaj papugę można mieć, więc w sumie ja bym chciał mieć papugę. Więc pewnie na live sobie poszukam papugi. Wiesz, że w Minecrafcie na... Nie wiem, jak to jest w Minecrafcie Pocket Edition, ale chyba też. Chyba też. Ale jeśli nie, to przepraszam, ale w Minecrafcie na konsoli są papugi. Więc będę chciał... Gdzie są drzwi? Nie wiem, gdzie są drzwi w sumie. Są te... A tutaj są, ale ja ślepy jestem. No nie, jakieś ślepotę mam. Dobra. To powinno chyba być tak. Kurde. Aha, to jest pochodnia. Drzwi chyba powinno być tutaj tak. O, no, o to mi chodziło. O to mi chodziło, więc elegancko jest. Więc sobie jeszcze pokopiemy, więc w sumie jeśli, jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli nie lajkujecie, to zalajkujcie ten filmik. Żeby większy był odbiór i w ogóle, żeby było fajnie, przyjemnie, tanecznie. Więc w sumie to już wszystko. Cześć, pa pa.